Witam moje kochane bliźnięta w czytaniu partnerskim. Serdecznie mm, dziękuję Wam wszystkim za cudowne komentarze, za lajki, za subskrypcje. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Jesteście na czwartym miejscu pod względem lajkowania, dlatego właśnie jako czwarci dostajecie to czytanie. Następne czytania też będą według lajków. To czytanie nie ma żadnych ram czasowych, czyli może być aktualne kiedykolwiek. No i zaczynajmy. Zobaczmy, jaka jest ogólna energia, jeśli chodzi o miłość dla moich bliźniąt. Aha, i przypominam, że um, sprawdźcie sobie, bo to jest nie tylko dla e, bliźniąt w Słońcu, ale także w Księżycu, w Wenus, w planecie Wenus i w Ascendencie. E, także sprawdźcie sobie swój horoskop urodzeniowy, można to zrobić za darmo online. I na przykład jeśli chodzi o miłość, to proponuję właśnie sprawdzić szczególnie Wenus i Księżyc. Jaka jest ogólna energia? U, jakaś zmiana się szykuje. Mhm. Wiatr zawieje w inną stronę. Okej. No dobra, zobaczmy jak reszta kart, co nam powie na ten temat, na temat tej zmiany. Mhm. Już od razu wyleciała. Okej. Okej, okej. No dobra. Ktoś się zastanawia. Dużo opcji macie do wyboru. Och, jak wyskoczyła do góry. Wasza energia. Okej, macie króla e, pucharów. No dobra, a jaka jest energia partnera, partnerki? Mm, okej. Partner jest um, w zawieszeniu, że tak powiem. Dobra, zaraz będę szerzej omawiać te karty. Zobaczmy, jakie macie wyzwania bądź też problemy. Okej, dobra. Wskazówki. Hmm. Mhm. I wynik.
Potencjalny wynik całej sytuacji. Mhm. Dwie wypadły. No dobra, wezmę je. Okej. Okej. No dobra, i na spodzie, co jest na spodzie? No, okej. Na spodzie dwie buławy. Może ja ją tu położę. Czy ją widać? No dobrze, ktoś tutaj jest, um, ogólna energia tej, tego związku jest taka, że no nie wiadomo, co z nim zrobić, tak? Jest jakby za dużo rybek się pojawiło w akwarium, wiecie? Czyli ktoś może mieć jakieś opcje. Natomiast widzę, że wasza energia jest taka, że wy, yy, że wy jakby chcecie zainwestować, no nie jakby, wy chcecie zainwestować w ten związek. Wy macie tutaj no, miłość do zaoferowania. Ja jeszcze będę weryfikowała każdą kartę po kolei. Zaraz zobaczymy dokładnie, o czym opowiada ten król właśnie pucharów, ta wasza energia. Natomiast waszego partnera energia jest w zawieszeniu, tak jakby on nie wiedział, jest jakaś stagnacja, o, że ten związek nie rusza do przodu w takim znaczeniu, że ktoś nie chce wam dać więcej, tak? I wyzwanie jest takie, czy tam właśnie problem polega na tym, że ciąży to wam, tak? Że no wy chcecie dać więcej, ten ktoś nie chce dać tyle, co byście chcieli otrzymać i co sami, tyle, co sami wkładacie do tego związku. Dlatego zacznijcie się zastanawiać, tak? Wy się zastanawiacie, co tu zrobić. Wy nie, może w tym momencie nie wiecie do końca, tak? Jesteście, e, roz, jesteście jakby z, no, zmieszani, w sensie nie potraficie podjąć decyzji, tak? Natomiast weryfikujecie, zaczniecie robić, um, hmm, zaczniecie robić um, analizę tego związku najzwyczajniej w świecie i patrzeć, tak? Czy warto dalej w niego inwestować, czy nie.
We wskazówkach macie <laughs> trzy puchary. Ja to jeszcze zweryfikuję, gdyż ta karta może mieć bardzo wiele znaczeń. I tak samo zweryfikuję ten wynik. Zobaczmy najpierw, jak te energie się mają dalej. Wezmę inną talię i teraz zweryfikujmy siedem pucharów, czyli tą energię tego związku. Mhm. Jest tak, dziewięć monet, dziewięć buław. Okej, no dobra. Aj. Okej, słuchajcie, no ktoś... Ktoś albo y, ma kogoś na boku, albo to nie będzie dla wszystkich, także nie, jakby nie chcę, żebyście od razu, um, jeżeli to nie dotyczy waszej sytuacji, żeby wzbudzać w was jakiś taki strach i podejrzenia, bo to będzie dla niektórych tylko. Albo no wy przez to, że ta osoba mm, nie, nie inwestuje w was, tak, wy zastanawiacie się, czy nie odejść, dlatego że jesteście po prostu z tego powodu no, yy, bardzo smutni, tak? Yy, zdruzgotani niektórzy, bym nawet powiedziała. To jest yy, no, ból, tak? Taki ból yy, emocjonalny, mhm. Yy, który wynika właśnie z, z braku e, zaangażowania partnera, tak? Dlatego wy, ta karta na przykład, e, dziewięć monet, mówi o byciu single. Dlatego wy się tutaj zastanawiacie, tak? No i właśnie, tak jak mówię, dla niektórych to może być dwie, jakby, no, dwie karty to mówią o tym, że dla niektórych zdrada tutaj wchodzi w grę, albo wiecie, to formy zdrady też są bardzo różne. Tutaj też macie kartę, która może mówić o zdradzie, także jakby wszystkie trzy karty, no i ta tak samo, także dużo kart, które mówią o zdradzie tutaj jest, że jakaś trzecia osoba jest zamieszana. Natomiast do zdrady mogło nie dojść, tak? Ale na przykład ktoś pojawił się na horyzoncie, ok? I tutaj u podstawy ta karta też może o tym mówić, że tutaj ktoś ma no, do wyboru, tak?
No i dobra, zobaczmy Waszą energię teraz. No właśnie, Wy się zastanawiacie, czy nie odciąć tej osoby, mimo że macie dużo uczuć, tak? No bo inaczej nie bylibyście w rozterce, no wiadomo. I właśnie, i ten odwrócony jest um, rycerz pucharów. No właśnie, i macie siedem buław. Okej. No tak, no wygląda to y, na zasadzie, że ten partner, zwłaszcza, że wy macie króla, tu jest rycerz odwrócony pucharów, tak jakby ten partner jest, może być młodszy, może być mniej dojrzały, a na pewno nie zamierza zaoferować wam tyle, co wy jesteście w stanie zaoferować tej drugiej osobie, tak? Dlatego się um, bardzo zastanawiacie mocno, czy nie odciąć tej osoby. E, lub dla niektórych czujecie, że ta osoba was może odciąć, tak? <clears throat> Natomiast e, wiedzcie, moje kochane bliźnięta, że jeżeli już podejmiecie tę decyzję, że, żeby odciąć tę osobę, żeby siebie odciąć, tak? Żeby jakby macie właśnie tutaj e, zmianę e, wiatru, tak? Jak już podejmiecie tę decyzję, że to nie było dla was dobre, że ten związek nie jest dla was dobry, to będziecie mieć ogromną siłę do tego, żeby y, zawalczyć o swoje, tak? Czyli y, ten związek jest poniżej moich standardów, moich oczekiwań, yy, dlatego z niego wychodzę, tak? Wy wychodzicie tutaj, yy, nie wychodzicie zdruzgotani, wy jesteście silni, bo wiecie, że, że, że to nie jest dla was, tak? Że wy zasługujecie na coś lepszego. No i teraz yy, zobaczmy, jaka jest energia tego waszego partnera, partnerki. Mm. Tak, no ktoś tu ma, wasz partner może mieć zapatrywania na kogoś innego właśnie. Możecie, mogą być jakieś kłótnie, ym, które wynikają z tego właśnie, że jakby on już nie jest sto procent z wami, tak? On już ma głowę zaprzątniętą czymś innym, więc go będzie wszystko drażnić, tak? Um, I nie wspomnę o tym, że kolejna karta, to jest ta sama co i ta. Kolejna karta, która świadczy o tym, że ktoś ma opcje, tak? Ma różne opcje. Jest w ogóle niezorganizowany, nie wie, czego chce. E, bardzo dużo trójek tu wyskoczyło, no. I dwa razy się, naprawdę jest bardzo dużo kart, które mówią o in trzeciej osobie zamieszanej. Tylko tak jak mówię, to nie znaczy, że to się wydarzyło, ale na pewno jest na horyzoncie. Na pewno, wiesz, wisi w powietrzu, że tak powiem, brzydko. I teraz zobaczmy dziewięć buław, dziewięć buław, wyzwania, wyzwania, problemy. Wiecie, ta karta jest dla mnie jasna, no ta sytuacja jest męcząca dla Was, tak? Sta, stała, staje się takim, no, że walczycie tutaj z wiatrakami, tak? Że ta, ta walka nie ma sensu po prostu o ten związek. No, po pierwsze Was wyczerpie energetycznie i do niczego nie doprowadzi. No ale no zobaczmy. E, Okej. Okay. No właśnie, Wy się zastanawiacie, czy dać tego, to, um, ten puchar miłości, e, czy go zabrać i iść w świat, e, bo czujecie, że świat ma, ma Wam coś lepszego do zaoferowania, tak? E, no i zobaczmy wskazówki, wskazówki. Mhm. Wskazówka jest taka właśnie, że sytuacja może mówić o, um, o sytuacji. Sytuacja o sytuacji powiedziałam? Masło maślane. Nie wiem, co ja powiedziałam. Przepraszam, jak <laughs> ja bardzo intuicyjnie czytam i czasami nie wiem, co mówię, bo to po prostu tak przechodzi przeze mnie. Ta karta mówi o e, właśnie sytuacji, gdzie jest zamieszana jeszcze jedna osoba, tak? I rada jest taka, no, żeby nie inwestować w to. Żeby nie inwestować. Mhm. Dokładnie. Zabrać, że tak powiem, co się ma i iść dalej. Um, Dla niektórych chciałabym zwrócić uwagę, że to nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Um, ale ktoś z Was może mieć takie tendencje, że jest taki za bardzo lepki, tak, w, w partnerstwie, czyli jakby mógł to by zadusił w ogóle tę drugą osobę, tak, to też na to trzeba zwrócić uwagę, żeby nie być takim za bardzo, żeby dać tej drugiej osobie trochę przestrzeni, tak, bo wtedy ona, jak jej nie damy tej przestrzeni, to będzie uciekać od nas, tak. Natomiast w tej sytuacji właśnie ja widzę, to mówię, tak to było dla niektórych, że ta osoba nie będzie chciała, że tak powiem, dzielić swojej osoby z wami, tak? Ona jest taka rezerw- w rezerwie. No i zobaczmy ten wynik, potencjalny wynik. No właśnie, potencjalny wynik. Potencjalny wynik, który widzę tu, może się zakończyć właśnie zdradą. Um, albo z jakimś skrzywdzeniem, tak? Emocjonalnym. Um, właśnie, ufajcie swojej intuicji. Ufajcie swojej intuicji, ale to jest też karta, która może mówić o tym, że ktoś ma tajemnicę przed wami. No właśnie, tajemnicę tego, że się, że ktoś jest trzeci. Słuchajcie, to jest tyle kart, które o tym mówią, że w życiu nie widziałam czegoś takiego, szczerze mówiąc. Um, mm. Eee. No dobra. Be, he. Na pewno będziecie tęsknić za tą osobą, dlatego że widzę tutaj takie silne duchowe połączenie. Albo ta osoba, yy, wasz partner, partnerka, yy, poznał jakiegoś, jakąś bratnią duszę. Dlatego yy, tak silnie go, ją ciągnie do tej osoby. Także y, dwa różne scenariusze. Odwrócony król y, pucharów. To może być też, y, dwa razy się pojawił właśnie król pucharów. Tu może być też problem, y, który polega na tym, że za dużą y, nadzieję jakby pokładacie w drugiej osobie, która to ma spełnić wasze, uzupełnić was, tak? Um, I, i właśnie ta, to sprawia, jeżeli, jeżeli tak czujecie, że ta druga osoba musi, to jest wasza druga połówka i to dopiero z nią się czujecie tak kompletni, no to to jest właśnie bardzo zgubne myślenie i fatalna koncepcja, dlatego że wtedy właśnie stajecie się tacy um, lepcy wobec drugiej osoby, tak, że, że chcielibyście ją zadusić i to, czy jesteście szczęśliwi, czy nieszczęśliwi, pokładacie um, jakby odpowiedzialność za to y, pokładacie w waszym partnerze, partnerce. Nie wolno tak robić, dlatego że no właśnie to doprowadza do no, nieszczęśliwych, takich toksycznych związków. Wy sami musicie dać sobie szczęście, tak? Najpierw. Um, Nie możecie uważać, że ja dopiero będę szczęśliwa, szczęśliwy, jak będę z kimś. Nie. Dlatego, że ta osoba nie jest odpowiedzialna za to, żeby wam dać szczęście. To wy jesteście odpowiedzialni za to, że, żeby być usatysfakcjon- żebyście byli usatysfakcjonowani e, <clears throat> ze swoim życiem i odpowiedzialność powinna spoczywać na was, a nie na drugiej osobie. To też taka wskazówka. Um, więc zmiana w, tak, e, zmiana w, wiatr będzie wiał w drugą stronę, także zdecydujecie się najprawdopodobniej, żeby wyjść z tego związku, co jeżeli um, energia, którą odbieram, rezonuje z wami, że właśnie ta druga osoba nie inwestuje w was, um, ma na horyzoncie kogoś, no to oczywiście uciekajcie z takiego związku. Nieważne, jak bardzo was ciągnie do tej osoby. Czasami przyciągamy takie osoby tylko po to, żeby y, nauczyć się jakiejś lekcji. Dlatego nas tak ciągnie, bo jakby nas tak nie ciągnęło, to byśmy nie chcieli być z taką osobą, a ona przychodzi czasami tylko po to, żeby nas czegoś nauczyć. Um, zobaczmy, jeszcze jakaś rada, wskazówka. Ha, okej. Hmm. Spójrzcie na sytuację z, z różnych perspektyw. Jeżeli macie taką potrzebę, poradźcie się przyjaciela, przyjaciółki, komuś, kogo ufacie, tak? Co o tym wszystkim myślą. Bo jak jesteśmy w związku, to jest nam ciężko nabrać tej perspektywy, prawda? Dlatego zróbcie trzy kroki do tyłu i spójrzcie na wszystko z boku.
A ta karta mówi o tym, żeby z wdzięcznością e, zaakceptować zmianę, tak, która nadchodzi. E, zmiana, no właśnie. Z wdzięcznością, czyli e, to będzie zmiana na lepsze, na, na pewno, na sto procent. Kochani moi, e, no właśnie, i macie tutaj jeszcze takiego wolnego ducha, tak? Czyli uwolnijcie się od tego, tak? Rozłóżcie swoje skrzydła, tak? I pofruńcie, uwolnijcie się. Kochane bliźnięta, całuję Was mocno, pozdrawiam, buziaczki, pa.